Siema, z tej strony Mattyniu, a dzisiaj zagramy sobie <laughs> w Warhammera razem z Hadesem,
Elo, elo.
z Hogatym i z Flotharem.
Elo, elo.
Elo, elo, elo.
Sorry, jadłem.
No i czekamy, aż jeden gałgan kliknie ready i będziemy zaczynać znów tutaj nasz niesamowity rozpierdziel.
Na mapie, na której nie graliśmy jeszcze.
Nie graliśmy?
Dokładnie,
No, no, no,
I będzie to
będzie wszystko
no.
zaskoczenie, wow!
nowe. Wszystko nowe.
Prepare your anus.
I gramy na najwyższym poziomie trudności.
Dokładnie. A tam jest easy.
Dokładnie tak.
Znaczy, very hard. Very hard.
Very, very hard.
Okej, dobra. Jakoś powiem ci, że nie widzę. Jest tak ciemno już.
No, tak nie widać tego napisu.
Dobra. I to jest która misja? To jest... Aha, to nie wiadomo w sumie, która jest.
Nie, tu nie ma jako, wiesz, no, to
Smuggler's Den.
Bo myślałem, że wiesz, bo w becie było tak, że jedna misja była odblokowana.
jest ta misja.
Dokładnie tak.
No.
Tak, a tu miałem od razu drzewko, nie?
<laughs> Hogaty powiedział dokładnie tak i tyle. I wiadomo, o co chodzi, nie?
<laughs> Nawet nie wiem, o czym mówiliście, ale dokładnie tak, po prostu.
Dobra, kim ja jestem? Jestem zwycięzcą.
Nikim.
Jesteś zwycięzcą.
O, na górę się da podejść, a jednak nie.
Jesteś nikim.
Nie, na dół musimy iść. O, co tu jest?
O, skrzyneczka, już tutaj.
Skrzyneczki. Uuu.
Już ktoś kradnie, jakiś cygan.
No ja zabrałem. O, będziemy w kanałach jak ten, Norek. Tadeusz Norek.
Norek.
Jest, jak po moim kierunku studiów.
Tym, tym, tu, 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 tu.
A ty jesteś na czym?
Bieda?
No, no.
Gospodarka wodna.
<laughs>
O, będziesz
Kanalizacja wodna.
Kanalizacja, dokładnie.
kanalizator.
Nie będę. Nie.
Będziesz.
Kanalizatorem.
<laughs>
Nie,
Ej, tu
Będzie kanalizował, będzie
hydraulikiem.
są jakieś dziwne przejścia w ogóle
kanalizował.
Ale
i...
Tutaj jakiś młyn jest.
kurde, jak Hogaty napierdziela tym ogniem, to tak jasno się robi w tych kanałach.
No. Ej, poczekajcie na mnie, guys.
Zajebiście.
Hogaty killed Wind Globadier.
Ziomeczki. No wszystko zabijam na razie.
O. Ciekawe, czemu tu nie ma takich klocków. Znaczy kup.
Jak, czego?
Lego?
No bo klocków, no kup. Bo to jesteśmy w kanałach, nie? No a w kanałach
A.
Ale może...
takie rzeczy pływają.
Tak? A byłeś w kanałach kiedyś?
Ale ty byłeś kiedyś w kanałach?
No byłem, jasne.
A, ty był, to wiem.
Ej, tu jest dużo itemków, guys.
W ogóle ja mam full itemki.
No ale jest... Ja ta sama mam full itemki.
No tak samo. A tu jest jakaś brama.
A tu są amunicje, jakieś... No dobra, nieważne.
Nie, niepotrzebne nikomu.
Dobra.
Jeb, eliksir mocy rozpierdolu tutaj wypiłem.
Znaczy, no ja niby chcę tak penetrować to wszystko, nie?
O, medyczne rzeczy.
Ale idę do przodu.
Ty chcesz wszystko penetrować.
Penetruj to.
No, ty tylko by penetrował, no co za człowiek.
Dokładnie.
Ej, dobra, tutaj jest taki frajer z takim workiem.
Ja mam cię flotę ratować za każdym razem?
Akurat... A ty musisz we mnie napierdzielać teraz?
Ej, bijcie tego worka.
Czekaj.
Jaki worek?
My z Hogatym czyścimy tutaj.
Dokładnie, my zajmujemy...
O nie!
Biegnie taki szczur z workiem.
My robimy robotę po prostu.
Młyn.
Jaki worek?
O, uratowałem Mattynia.
Młyn biegną. Aha, super.
No, dzięki, mordo.
Tu będzie ciekawie pewnie.
Spoko.
O mój Boże!
Gdzie wy byliście? Ej, co to jest?
Młyn.
Młyn, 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 30 FPS-ów, młyn, młyn.
Tu są ciała.
Dobra, napierdzielam w to wszystko.
Patrz, robimy tak.
O kurde!
Młyn, młyn, młyn.
Jezu, nic nie widzę.
Hogaty co zrobił?
A nie, to ja byłem akurat.
Jeps.
To nie ja, ej!
Aha, dobra, okej.
Już na mnie.
Nie, ale chodzi mi, że wiesz, że ogień, dużo przeciwników
Dobra, rzuciłem czajniczkiem.
No to ja byłem, bo ja wybuchłem bombę.
zabiłeś. Aha. Co się tu dzieje? Co to się
Młyn.
Nie wiem.
kręci?
Młyn się kręci.
<laughs> Młyn się kręci. Okej, niech będzie.
Kręcimy mąkę.
Ciachać, skurczybyku.
Ty, skąd te szczury wychodzą?
Ej, halo, złapał mnie!
Który?
Halo!
Biegnę!
Pięknie.
Trochę
Halo, wziął mnie
Hogaty!
ciężko, bo jest
do Dark Roomu.
Biegnę!
rozrabiasz tutaj.
Ja w ciebie nastrzelam zamiast tego gościa.
W Dark Roomie jestem!
<laughs> Jestem Hogaty.
Czy... Dobra, uratowałem. Nie, ja uratowałem Hogatego.
A co robiłeś w tym Darkroomie? Halo?
No, zaprowadził mnie tam, bez mojej woli.
Ej, zabiłem tego szczura z workiem.
Ej, ja przed chwilą też kogoś zabiłem.
No to dobrze, bo jego trzeba chyba zabijać.
No i dało jakieś itemsy.
Kurde, musimy na wyższy poziom trudności wjechać. Ale nie, w
Ale...
No te...
sumie nie ma trudniejszego, bo to jest najtrudniejsze.
Very high to co ty chcesz od
No, to jest na najwyższym.
Very low?
wyższego?
No.
Nie wiem, jesteś niższy?
Bez przeciwników, taka wycieczka po prostu.
Chodzimy sobie po mapie.
No, i zwiedzamy.
I tutaj jakiś gałgan jeszcze w środku jest.
Dobra, teraz?
Możemy iść dalej.
Czemu
No, w sumie.
Proszę mnie nie bić.
to się wciąż kręci?
No bo młyn się cały czas kręci.
Dokładnie, młyn się musi kręcić.
A dobra, przestało.
Młyn musi trwać. Ej, tu było tak.
Jest tu coś? Nie.
Ej, z tyłu przeciwników dużo jest, ale Hogaty się nimi zajmie. Chyba.
Masz na plecach, Hades.
Easy, ja mogę tak sobie postrzelać.
Strzelać do ludzi?
Jesteś takim rewolwerowcem.
No, patrz.
Rewolwerowiec.
Wolverinem.
Oprócz tego, że ty mi zasłaniasz trochę, to jest dobrze, patrz.
Oj, tam cichutko.
Jeb.
Czekam na Hogatego, bo
Wojtek, nie marudź.
Gdzie jesteście?
się pewnie zgubi. Już się odgubiłeś?
Ja się palę.
Są przeciwnicy. Jak się palisz? Aha, bo podjarałeś się po prostu.
Palę się do roboty! Dokładnie.
Dobra.
Wojtek nie marudź.
Tak jak w tym Fairy Tail, on tak mówi.
Fairy Tail to czasem nie jest
Jest.
To jest jakaś chińska bajka taka
chińska
Jest chińska
słaba,
bajka dla
bajka.
Dla
no ale taka słaba.
pedałów, dobrze słyszałem?
pedałów.
Tak.
Ale to jest ta słaba chińska bajka.
A wiesz coś o chińskich bajkach dla pedałów?
A słyszałem, że jest w miarę dobra.
Ja słyszałem, że jest ciulowa, tak jak One Shit.
Ale...
Ale od One Piece'a proszę...
I Dragon Shit, Dragon...
Dragon
Nie, a nie, no...
No dokładnie, Dragon gówno to jest
gówno.
O, Dragon gówno, przepraszam, nie Dragon
najgorsze.
Ja pamiętam, jak mi Flota Hogaty mówił, że ogląda anime coś o jedzeniu, więc...
Shit.
No,
Tak.
A, i tam były te macki.
Shokugeki no Soma. Tak, macki,
Ja pierdolę.
Ale pedalskie anime.
hentai, ecchi, wszystko tam jest.
No.
Ej, panowie, tu, chodźcie.
Używa jakichś słów, których nikt nie rozumie oprócz niego i jest zadowolony.
A Y, a I...
Aj, aj, arigato, yaoi.
Yahoi? Nie, Yayoi?
To
Ej,
Yayoi to jest...
są te
assassin, assassin!
Ej, Assassin!
pedalskie?
Że facet z facetem? W anime?
To twoje ulubione genre, nie?
Nie wiem, zabiłem go? Nie, hadesiak go zabił.
Nie, ja go zabiłem.
Nie, ty zabiłeś
Dobra, zamykam.
A, będą...
Gunnera chyba.
Otwieram.
Gunnerem go zabiłem.
A, Gunnerem.
Kurde, chciałem wam zamknąć drzwi.
No co ty jesteś taki dowcipniś?
No, niestety.
Taki XD ze mnie.
No.
No, dzisiaj
Chłopaszek.
Ej, w ogóle ja też mam teraz nagranie bez kamerki, bo wyłączyłem, to też nie widać było mojego XD.
taki w ogóle masz chyba humorek. Czemu wyłączyłeś?
No bo coś...
Taką cała twarz mu pokryła się w XD.
No.
Ej, asasyn.
Ej, asasyn! Na bloku idźcie.
Jest.
A, dobra, nieważne.
Bo coś tam chciałem nagrywać.
Aha, blok nie działa na niego. No, pomóżcie mi wy!
No strzelam w niego.
No przecież go napierdzielamy.
Najgorsi ludzie.
Młyn idzie.
No, a nie, to jakiś trzyosobowy młyn.
A nie, to ja.
Młynek.
No, to mały młynek.
To co to za młyn? <laughs> Młynek.
<laughs>
Ej, nie skacz się tu.
O, no właśnie. Nie skaczcie tu. Zejdźcie sobie schodami.
No ja zszedłem schodami.
O, ej, zepsułem.
Co, zadaliście sobie HP?
No, a ja za Hadesem skoczyłem.
Ale debile Boże.
Dobra. Tutaj będzie młyn chyba.
Ktoś mnie będzie musiał lecieć.
Młyn, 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 młyn,
Widzicie tą jebitną bramę?
No.
A z której...
młyn, młyn.
Ej, ze wszystkich stron oni nadchodzą.
Dobra, easy.
Jak w Mori, kurde.
O tak! Za Frodo!
Za Frodo!
Ja dam radę, dawaj flothar. Klepiemy ich. Ale skupmy się dwóch na dwóch
Moja myszka nie wyrabia.
<laughs> Dostałem razy 4 pomoc na Hadesie, jak rzuciłem
może.
Hades, naprawdę.
bombką.
Za Morię!
Za Morię.
<laughs> Za Morię.
Hogaty, coś sobie nie radzisz w walce wręcz.
W sumie jesteśmy w Mori, tu jest ten grobowiec Balina.
Za Mordor.
Ej, patrzcie, już te się prawie otworzyły te wrota.
Durina.
Prawie.
W sumie gramy na easy, no to słuchaj, no. Znaczy
Na very
Hard.
na tym.
hard.
Na hardzie, no to...
Nazywaj rzeczy po imieniu. Wiemy, że to jest dla nas easy, ale no nie dla wszystkich.
Czego się spodziewać tutaj?
No właśnie.
Dokładnie.
Z tyłu coś Hogaty chyba z czymś walczy. Nie, to kto walczy? Hades walczy. To Hades.
No ja sobie walczę,
Kafar do nogi.
To jest ten gałgan.
jestem takim biterem trochę.
Wow! To co to? A nie, kafary. Właśnie jaka jest technika na kafarów, bo nie mogę...
Na kafary musisz...
Napieprzasz.
Przytrzymujesz lewy przycisk myszy.
Tak, dokładnie. Super silny atak. Chyba że masz dużą broń, to nie musisz.
O.
Nie, też, to wtedy jeszcze mocniej bijesz.
Masz dużą broń?
No tak, ale bo jak walisz... Ja mam teraz mieczyk z tarczą, nie? I jak walę zwykłym ciosem takim, to wtedy jakby mi się odbijał od niego.
Amunicję znalazłem.
A jak ma się ten jebitny młot, to wtedy on mu wali takiego gonga lekkiego.
No właśnie, ja się zawsze odbijam od niego. O, ej, jest ten!
Zostaw go, dziadzie!
Wieszak! Dobra, nice.
Uratowałem cię, misiu.
A wy się tam bijecie, a ja plecy nam osłaniam, nie?
A wiesz, jak dostał po piczce?
A tutaj coś jest, jakieś tajemnicze przejście z... Ej, drabina jest!
Ej, chodźcie tu, bo asasyn idzie do mnie.
Idziemy czy nie?
Czekaj, napiję się. Ej, ktoś ukradł jakiś złodziejaszek.
Ja tu...
A nie, to jednak nie asasyn, kłamałem.
Dobra, ja...
Okej.
O fuck!
O Jezu, pomocy, ukradł mnie!
Ojeju, to nie trzeba było wychodzić!
Ojej, ja bym go nie ratował.
Też nie mam mocy, ale biegnę, no biegnę!
Chłopaki! Bo to wszystko widać na nagraniu, jak mnie szanujecie.
Dobra, rzuciłem.
A, no to mam cię szanować dlatego.
Poświęciłem się.
Dzięki, dzięki.
Aż wybiegł jako pierwszy z tej kanalizacji.
Nieprawda, wybiegłem za Hogatym.
Boże, śmierdząca
<laughs>
Serio?
sprawa.
Tak, Hogaty był pierwszym do młynu.
Ty, ale jesteśmy nadal w tym samym chyba mieście.
No ja zacząłem walczyć, a ty się dałeś podejść jak...
Ej, zobaczcie, tutaj... Co tutaj? Uciekamy już karetą?
Kareta?
Już?
Serio?
Ej, ale nie znaleźliśmy nic ciekawego.
What? Szybko.
Ej, 8 minut mam filmiku.
To...
Wrzucisz to.
No wrzucisz, no misja to była, halo. Nie moja wina, że jesteśmy tacy już elitarni w to, że speedrunujemy.
Dobra. Masz rację.
Dokładnie.
Gramy na normalnym teraz.
Dobra, kosteczki jakieś tutaj. I jeb.
No, dobra, poszły u mnie.
Uuu, jak epicko chyba.
O Jezu, jedna tylko.
A nie.
To samo jedną miałem. To
A
Ja miałem
samo.
wszystkie na biało, wszystkie reszta na biało, w sensie
4.
No, to samisieńko.
nic. Jak biednie, nie?
Ej, dostałem
Dostałem jakiś...
Pistolet.
Bolt staff, uuu.
A ja Trusty Harquest.
Miecz.
A ja Asrai Trueflick.
Super. Astraj, straj,
Ej,
To do karczmy,
No Asrai, serio, tak się nazywało.
no żałosne, do
panowie.
Chodźmy do karczmy.
karczmy. No dobra, to dzisiaj tak biednie było, bo 8...
Score 2 Hogaty.
10 minut w sumie, więc bywały krótsze filmiki, bywały też dłuższe, ale mam nadzieję, że wam się podobało.
Running kills, kills.
Idźcie, no tak
Mattyniu was nie szanuje po prostu.
No, coś mi się
trochę nie
No.
wydaje.
szanuję, ale idźcie do chłopaków na kanał, dajcie im
Idźcie sobie.
Idźcie sobie.
subskrypcje, łapki w górę i...
I subskrypcje.
I oglądacie filmy do końca.
Dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
Dokładnie, i klikajcie w reklamy.
Tak więc
Rejestrujcie się też z refów.
Pasja.
no ja nie mam żadnych, ale rejestrujcie się z ich refów. I teraz machajcie.
Nie musiałeś!
Nie ma za co.
O.
Skurcz?
Nie, miałem wafelki.
Pożegnajcie się.
Także dziękuję ludzie, że oglądaliście ten film.
Boże, Hogaty umiera.
Hogaty chyba umiera. Hades ma pełną buzię.
No to pa.
Eloszka.
Do widzenia.